Śmiało. Witajcie.
Witajcie, witajcie, drogie babcie i dziadkowie. Bardzo się cieszymy, żeście tu przybyli.
Głośno.
Życzliwym słowem, z uśmiechem radości witamy serdecznie zebranych tu gości.
Chcemy.
Chcemy wam zaśpiewać i powiedzieć ładnie. Proszę się nie gniewać, jeśli źle wypadnie, bo my nie aktorzy, tylko małe dzieci. Cieszyć się będziemy, gdy klaskać będziecie.
Babciu miła.
Miła dziadku drogi, przychodzicie nasze progi.
Z okazji
Waszego święta mamy buzie uśmiechnięte.
Więc,
Dajemy,
więc uśmiechy
dziś dajemy,
babcie, dziadka
dziadka całujemy.
i wy przy tak wielkim
Tak wielkim święcie bądźcie także uśmiechnięci.
bądź dzisiaj.
Dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy. Dziś dla babci słońce mamy i całuski dla dziadzi dajemy. Życzenia składa wnuczek, i piosenkę śpiewa wnusiek.
Ukłaniamy się pięknie, dziękujemy za brawa. Głośno, bo umiemy.
Dziadek, mama, mama, tata, siostra oraz ja. Babcia opowiada bajki, dziadek dym wypuszcza z fajki, mama obiad nam gotuje, Tata meble reperuje, siostra na pianinie gra.
Śmiało.
Czasem mnie też podlewa, a poza tym mam dwa psy. A co w domu robisz ty? Moja babcia i mój dziadek, moja mama i mój tata, moja siostra oraz ja. To rodzinka na sto dwa. Moja babcia i mój dziadek, moja mama i mój tata, moja siostra oraz ja.
Śmiało. Serduszka.
To rodzinka na sto dwa.
I zapraszamy Amelkę, Przemka i Antosia.
Bardzo kocham moją babcię, nie wiem czy wiecie, ale jest najlepszą babcią na całym świecie. Nikt nie znajdzie takiej samej,
Dobrej, mądrej,
dobrej i kochanej. Zawsze jest dla mnie życzliwa, wyrozumiała i bardzo cierpliwa.
wyraz
Nie musi mi powtarzać, że kocha mnie, wystarczy, że spojrzy i to się już wie.
i głośno, Przemuś.
Pojawia się zawsze wtedy, gdy trzeba i gdyby tylko mogła, uchyliłabym nieba, choć to twoje święto, babciu mi, moja miła. Mam do ciebie małą prośbę, chcę, byś zawsze taka była. Bądź, babuniu kochana, zawsze taka sama. Niech twe serce się nigdy nie zmienia.
Pięknie.
Gdy czasem coś mi nie wychodzi, ona mówi, nic nie szkodzi. Wszystko widzi w różowym kolorze, w trudnych chwilach na pewno pomoże. Z babcią miło pędzę czas. Babcia uczy, kocha nas i przytuli, pocałuje, pięknie, nigdy nie żałuje.
Ślicznie.
Jestem sobie wnuczka mała, moja babcia jest kochana, zna tych zimnych, pięknych bajek, które słychać wspaniale.
Gry, zabawy.
Bawi mnie i ciągle różne wiersze zgadywanki. Umie skrócić prawie wiersze, dobrze gra na komputerze.
Zawsze zgrabnie.
Zgrabnie piłkę łapie, aż się na nią gapią gapie. Zimą wiersze nie ma narty, kocham babcię, to nie żart.
Pięknie.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tupiemy, tup, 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 teraz babciu, ty to zrób. My tupiemy, tup, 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 teraz babciu, ty to zrób.
O, jak miło!
Kto to puka?
Babcia!
Albo dziadek. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My klaszczemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My skaczemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty.
A teraz najważniejsze, co?
Dobrze, że o tym pamiętałem. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty. My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty.
Moja, moja babcia piecze ciasto takie pyszne, że ojej, smaży smaczne konfitury i najsłodszy robi krem. Chodzi ze mną na spacery, czy to słońce, czy to deszcz. Razem z babcią jest mi miło, bo najlepszą babcią jest. Gdy zabawki porozrzucam, moja mama złości się, a gdy nie chce ich pozbierać, wtedy jest już bardzo źle. Ale babcia mi pomoże poukładać klocki w mig. Za to wszystko, droga babciu, chcę ci podziękować dziś. Kochane babcie, wy zawsze wszystko najlepiej wiecie. Smutno by było bez was na świecie. Uczycie nas kochać, być dobrym, uczciwym, życzliwym Silnym, ciepłym i wrażliwym. Bardzo, ale bardzo was za to kochamy. Piękną piosenkę dla was śpiewamy.
I prosto z serduszkiem, tak? Pamiętamy. I głośniutko.
Zanim dziś się słoneczko zagrzało, to babci twoje święto cichutko zaszeptało. Więc zrywam się i biegnę po najpiękniejsze kwiaty i dla nas droga tysiąc lat. Dla ukochanej babci dziś moje są życzenia. Bądź babciu zawsze zdrowa i nigdy nie smuć się. Ty zawsze znajdziesz chwilę, by moje otrzeć łzy. W podzięce ja dla ciebie piosenkę śpiewam dziś. Nie gniewaj się, babuniu, że czasem cię nie słucham, lecz tylko tobie szepnę sekrety swe do ucha, bo jesteś szczęśliwa, cudowna i kochana, na świecie takiej babci nie ma nikt. Dla ukochanej babci dziś moje są życzenia. Bądź babciu zawsze zdrowa i nigdy nie smuć się. Ty zawsze znajdziesz chwilę, by moje otrzeć łzy. W podzięce ja dla ciebie piosenkę śpiewam dziś. Dla ukochanej babci dziś moje są życzenia. Bądź babciu zawsze zdrowa i nigdy nie smuć się. Ty zawsze znajdziesz chwilę, by moje otrzeć łzy. W podzięce ja dla ciebie piosenkę śpiewam dziś.
I głośno. Babcia Jest kochana.
Babcia jest kochana, lecz nie mieszka sama. Kiedy o niej mówimy, to także o dziadku wspomnieć musimy.
Dzisiaj mamy święto dziadka i życzymy jemu tak. Bądź dziadusiu uśmiechnięty, choćby nawet i sto lat. To dla ciebie dziś życzenia, wiersze i piosenki mamy. Dzisiaj tobie winszujemy, no i bardzo cię kochamy.
Dzisiaj.
Dzisiaj dziadziusiowie mają wielkie święto, dlatego mam taką buzię uśmiechniętą. Dziadzio jest kochany, zaśpiewa, przytuli. Chcę, abyśmy razem dobrze z nim się czuli. Przeczyta nam bajkę, nauczy wierszyków, choć go boli głowa od naszych wybryków. Jego serce zawsze na nas mocno bije. Niech nasz dziadziunio sto lat nam żyje.
Dzisiaj mamy święto dziadka i na sali wielki ruch. Odwiedzili nas dziadkowie, my śpiewamy tak jak z nut.
Najlepszy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak idę z dziadkiem do zoo, o tym, jak dziadkiem jest mi wesoło, o tym, dziadka, co śmiesznie kuje, kiedy się dziadka mocno całuje. Najdroższy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak z dziadkiem na pyszne ciasta idziemy sobie razem do miasta. O tym, jak idę z dziadkiem na lody i na dwie szklanki sodowej wody. Najdroższy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku.
A teraz wierszyk, którym pomoże mi Alan. Ja troszkę będę czytała, a Alan będzie mi dopowiadał, prawda? A więc, kochana babciu,
I dziadku.
nie jest dziełem to przypadku, że was bardzo
Tak kochamy,
i życzenia serc.
składamy.
W poniedziałek,
Pomyślności,
a we wtorek,
moc radości,
w środę, w czwartek,
kres zmartwienia,
niech i w piątek,
zdrowie nie ma,
a w sobotę i niedzielę życzę
odpoczynku wiele.
Dzisiaj, dziadku, nie prosimy, tylko dobrze ci życzymy. Ty wybronisz nas od draki, bośmy małe rozrabiaki. Całujemy cię serdecznie, żyj nam, dziadku, długowiecznie.
Ty, dziadziusiu, dobrze wiesz, czego wnuk ci życzy. Zdrowia, skarbów, jakich chcesz, szczęścia i słodyczy. Niechaj dziadzio mój jedyny żyje długo i przyjemnie. Niech mu w szczęściu mkną godziny i niech ma pociechę ze mnie.
I zapraszam
Jeden dzień w roku to zbyt mało, żeby okazać wam miłość, wdzięczność i życzliwość. Tyle by wam się powiedzieć chciało, lecz słów nie znajdujemy. Niech nasze gorące serca najlepiej wyrażą, co czujemy. Babciu, dziadku, za wszystko wam dziękujemy.
Kochamy nasze babcie i dziadków też kochamy. W dniu babci i dniu dziadka życzenia wam składamy. Dziękujemy wam, dziadkowie, bo bardzo wam się chwali, że żeście nam rodziców tak dobrze wychowali. Bez was smutny byłby świat, żyj nam babci, żyj nam dziadku co najmniej dwieście lat.
I jeszcze jedna piosenka.
Wyczaruje na babuni suknię z kropel rosy, Wstążkę zęby, wplotę jej we włosy.
Śmiało.
Babciu droga, babciu, to wszystko dla ciebie. Babciu droga, babciu, bardzo kocham ciebie. Babciu droga, babciu, to wszystko dla ciebie. Babciu droga, babciu, bardzo kocham ciebie. Namaluję dziadusiowi rybek pełną rzekę, kościół grzybów, działkę z domkiem, pieska na pociechę. Dziadziu drogi, dziadziu, to wszystko dla ciebie. Dziadziu drogi, dziadziu, bardzo kocham ciebie. Dziadziu drogi, dziadziu, to wszystko dla ciebie. Dziadziu drogi, dziadziu, bardzo kocham ciebie.
A teraz drobne upominki wręczą Wam chłopcy i dziewczynki. Zapraszam. Zapraszam, zapraszam śmiało. Pamiętajcie o życzeniach dla babci i dziadka.
Ja najpierw
Tak, chętnie pomogę. Najpierw pojedynczy może być, bo jest tego troszeczkę. Karol, jak masz przejść? A gdzie jest babcia? Gdzie jest dziadek? Z tej strony. To może tutaj boczkiem tak delikatnie, pomalutku. Pomalutku.